Profesorze, ja jestem akademikiem, proszę Państwa, jestem nauczycielem akademickim. Mam wrażenie, że uczestniczyłem w niesamowitym seminarium doktorskim, profesorskim. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu Filipowi, że zechciał do nas dzisiaj przybyć i złożyć to świadectwo, o które prosił Sasza i Leo. Dziękuję serdecznie również przy tej okazji, tak wstępnie, panu Jurkowi, który nas tutaj nagrywa dzielnie, bo to on w dużym stopniu przyczynił się do tego naszego dzisiejszego spotkania. Jemu bardzo zależało, żebyśmy menorę zapalili, ale jest to, proszę Państwa, ze względu bezpieczeństwa niemożliwe. My piętnaście minut staraliśmy się jakoś to obejść, ale nam się nie udało. Niestety zaraz byśmy byli tutaj narażeni na wizytę Straży Pożarnej. Bardzo serdecznie przy tej okazji jeszcze chcę podziękować małżeństwu Maryniaków. Bardzo serdecznie, Boguś, dziękuję Ci za opiekę nad naszą młodzieżą, na opiekę, za opiekę, za przygotowanie ich do tego przedsięwzięcia. Tak samo, Agatko, bardzo serdecznie Tobie dziękuję za pomoc. Bardzo serdecznie Państwu wszystkim dziękuję. E, a teraz takie oficjalne, nastąpi część oficjalnych podziękowań. Pani dyrektor, bardzo proszę.
Przede wszystkim to jest, to jest tak, to jest na pamiątkę od naszej młodzieży. I tutaj młodzież podpisała się, żeby pan zabrał to ze sobą i zobaczył, ilu jest zainteresowanych, ilu pana sąsiadów jest zainteresowanych tym, co się dzieje.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Będę go trzymał w specjalnym miejscu.
Bardzo się cieszę.
Proszę Państwa, e, będą kłopoty z przewiezieniem tego do Nowego Jorku. No ale, ale myślę, że, e, że się uda. E, to jest e, grafika naszego, naszego studenta, studenta Uniwersytetu Łódzkiego. E, ta grafika pokazuje gmach Wydziału Zarządzania. Ja z panem Filipem e, tam się udam i pokażę, e, jakie to jest miejsce, ale niech, niech ona przypomina Uniwersytecie Łódzkim o naszym e, liceum, Liceum Uniwersytetu Łódzkiego. Bardzo proszę, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
I jeszcze tutaj na pamiątkę
Tutaj takie drobne, drobne nasze, e, nasze licealne.
szkolne.
Ja, ja, ja podtrzymam wobec tego.
I jeszcze
I jeszcze jest ogromna prośba, tak, o wpis do księgi pamiątkowej. E, już długopis zaraz się pojawi.
sobie gdzieś
Proszę bardzo. Proszę. Proszę. O, jest. Z... Proszę, jaki piękny długopis. Bardzo proszę. Proszę spocząć, może tak będzie wygodniej.
To jest dla szkoły?
Dla szkoły. Dla szkoły, tak.
To już przyjdź, może najpierw. To jest Olga. Sara, Sara, tutaj. Już idzie.
Dziękujemy serdecznie.
Za pamiątkę, że ja to, pomimo, że ja przeszłem wszystko, te, te przeżycie, to ja jeszcze śpiewam, zaśpiewam wam piosenkę żydowską.
To dla szkoły dedykacji.
To jest, to jest, to jest dziękuję za wszystko, co ja dostałem.
O to mieliśmy prosić na sam koniec. Tak, o zaśpiewanie.
In Toledo, in ein Gessel, ich will das Gessel nicht vergessen, bei dem Teich wo sie gesessen, mein Moreno, so vertraut. Ihre Augen tief in Jammen und die Lippen wie der rote Flammen, auf dem Kopf trug sie einen roten Kranz, schön ist sie in elegant. Oh, Moreno, wo kannst du stehen die Nacht in Toledo, wenn du bist mein? Oh, Moreno, ach, wie schön ist die Nacht in Toledo, wenn du bist mein. Oh, Moreno, ich will dich haben, so wie Luft zum Brot. Oh, Moreno, mein Liebe, starke wie der Teufel, so ist zu mir herausgegangen, בכדי zu stillen die Verlangen, es haben sich entwickelt Klangen, wie der Teich in Abend hat gesturmt, das rote Tier hat geflackert, in mein Blut hat in mir gemattert, es haben sich gebogen Wänd, wenn wir beide haben sich bekannt. Oh, Moreno, וואו קענסטו שטערן די נאַכט אין טאָלעדאָ, ווען דו ביסט מײַן? Oh, Moreno, אַך, ווי שיין איז די נאַכט אין טאָלעדאָ, ווען דו ביסט מײַן. Oh, Moreno, איך וויל דיך האָבן אַזוי ווי לופֿט און ברויט. Oh, Moreno, מײַן ליבע, שטאַרקער ווי דער טויט. Thank you.
I tarczę szkolną. I tarczę szkolną. I tarczę szkolną. Do, do, to do ręki. Tak, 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 tak. Tak, do szkole jest. Tak, tak, tak.
Kogo?
E, dedykacja.
To, to ja, ja podpisałem już tę książkę pana. Nie, nie.
To było dla innych instytucji, dla pana dyrektora jeszcze nie.
Do dyrektora trzeba później, później znać.
Tak. Proszę Państwa, bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Bardzo serdecznie za spotkanie.
Dla dyrektora, dobrze? Pana, jak to pan spell the spelling?
Tomasza Kłosa.
T O M
Tomasza, tak, Tomasza.
S C Z
S C Z. Kłos.
K
K, tak. E, O i S.
O E S.
S, tak. Jednak można było kupić. Ach, przepraszam. Panie Filipie, dla naszej ocalonej.
A czy jeszcze ja mogę prosić?
Sprawiedliwie, tak jak pan.
Dla pani
Ja mam na imię Irena.
Jerzy. Tak?
Tak, Irena. Bardzo, bardzo dziękuję.
Ona będzie był bardzo dobrze przyjęty tutaj.
Bardzo, bardzo. Wszyscy żeśmy z wielką życzliwością, e, z dużymi emocjami w sercu. Ja to doskonale rozumiem, ja co prawda tego nie przeżyłem, przeżyłam zupełnie coś innego, ale straciłam wszystkich swoich najbliższych.
Tak jest.
Życzę dużo pomyślności, zdrowia.
Zdrowie, żebym, żebym, żebym mógł jechać po całym świecie.
Dalej jeździć.
Jechać, tak, tak.
Tak. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Dziękuję.
No, według mnie bardzo dobrze.